Witam empirkowcy, jest środa noc. Do końca wojny zostało dziewięć godzin trzydzieści cztery minuty. U mnie jest dwudziesta druga, e, dwudziesta trzecia trzydzieści osiem, więc trzeba coś zaatakować. E, więc jest tak, jest to druga wojna w trybie Horda Nieumarłych, więc co pięć tur po zapełnieniu pasku pokazują się e, czaszki, e, jak i u przeciwnika, tak i u, u nas w obronnej, w atakującej drużynie. Bijemy się z jakimś koreańskim sojuszem. Mają swoje domki, szlaczki, e, płotki, cokolwiek tam mają popisane. Fajny sojusz, silny, mocny. Biją nas jak chcą. Szykuje się pogrom. Więc tak, przeciwnikowi zostało sześćdziesiąt siedem ataków. Mają trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt osiem punktów. Na tych ataków zostało czterdzieści cztery i mamy cztery tysiące sto siedem punktów. Różnica w atakach to jest dwadzieścia trzy ataki, dwadzieścia dwa, bo ktoś tu jeszcze bije od nich. A w punktach to jest jakieś sześćset punktów na tą chwilę. No, pięćset pięćdziesiąt w przybliżeniu. Około pięćset pięćdziesiąt punktów mamy przewagi, więc przy dwudziestu dwóch atakach no sporo. Sporo tego nie ma. Czyli dziesięć ataków w punktach licząc, bo bijemy się w dwadzieścia cztery osoby. Jakoś tak. No, dwadzieścia cztery osoby. Także szału nie ma, więc przegrywamy i raczej przegrana będzie. No nic, zielony tank, żółty tank, czerwony tank. Można wybierać, przebierać. Fioletowy to jest ciemnopierz. Łatwo nie ma. Zielony to jest zazwyczaj babcia. Tak jak tutaj. Miałni. Jest też Arko. Czerwony to głównie Ukonen. Tu jest jeszcze kamień nośny. Czerwony to Ukonen. Fioletowy to Luna. Też ciemnopierz. No i jest szal. Także no, zobaczymy. Coś spróbujemy zaatakować i, i zbić.
Tu by warto iść na początek, ale kurczę, solidne oddziały. No nie wiem, czy jestem w stanie to podnieść. Zobaczymy. Pomyślimy nad tym, dajcie chwilę. Wybiorę sobie skład przeciwnika i lecę. Dobrze, mamy pierwszego przeciwnika. Nie mamy dezaktywacji, ale jak załaduję swoje fiolety, to myślę, że ubiję tą całą lewą stronę. Od niej chciałbym zacząć. No, mam nadzieję, że się uda. Dobra, lecimy. Oby mnie to nie pokarało. Zróbmy tak. Dobra, tak. No nie. Jaki pech. I cała zabawa na nowo. No dobra, okej. Okej, podleczmy się. Więc tak, zróbmy tu domincję. Praktycznie nic nie uderzyła. Aramisem uderzmy. Okej, i spalmy huraganem. Poszukajmy teraz sobie jeszcze jakichś klocków. Hmm. Dobra, zróbmy tak. Ok, mamy na pusto fiolety. Poczekajmy na ten. Zróbmy sobie niebieskie. No, dobra, jeszcze raz niebieskie, podleczymy się od razu. Ok. Zróbmy te czerwone, znaczy fioletowe. Teraz czerwone. Podbijmy sobie atak. Przyczekajmy jeszcze jedną turę.
No mieliśmy przyczekać jedną turę, ale okej. No to teraz dymisja, paraliż, huragan. Możemy zagrać na czas tutaj. W ten sposób spalił się. Ok. Udało się. Pierwsze punkty na moje konto. No dobra, mamy drużynę wybraną, mamy przeciwnika. Lecimy. Hmm. Dobra, złóżmy tu. Tak. Tutaj tak. Gdzie ja mogę dostać? Aha. Mhm. Gdzieś jeszcze żółty mi wpadnie. Dobra, mamy fiolet. Zdążymy. Ok, jest super. Więc teraz zróbmy tę czwórkę. Zróbmy tak, tą trójkę tu. Ok. Pudła. Aj, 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 aj. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tutaj tak, ok. Wpadły. Mamy lekarza, ok. No niestety. To już jest porażka chyba.
Hmm. No dobra, zaryzykujmy tutaj. Zróbmy tak, zróbmy tak. Niestety już z nich skończył się szpec od Ludwika. Dobra, zagrajmy tu, no. Zróbmy jeszcze jakieś obrażenia, może coś jeszcze żółtego podejdzie. Ale raczej już nie. Aj, się tak złożyły te klocki niefortunnie. No nie mogło tu już combo wejść. Ach, co za pech. No niestety nie udało się. No dobrze, mamy kolejnego przeciwnika. Mamy w drużynę. Idziemy takim składem na Lunę. Między innymi, więc zobaczymy. Lecimy. Hmm. Hmm. Zróbmy pierwsze te cztery. No dobra, zróbmy tak. Zobaczymy, czy rejda mamy. No niestety nie. No dobra, zróbmy tak.
Hmm. Dobra, pójdźmy tutaj. Może się spali. Niestety się odpaliła. Dobra, zróbmy tak. Ojima niestety mnie tu teraz przejedzie. I pytanie, komu Luna zetnie manę. Dobra, okej. To możemy ściąć Erlangowi. Forces powinien dostać. Ale za mało dostał. Hmm. Dobra, zróbmy tak. Okej, zróbmy tak. Tak. Tu możemy tak, bo ten i tak odpali. Tu już mamy kolejne czerwone, z czego jeden na pusto. To cieszy. Rugani powinien być załadowany. Tak jest, ściągnijmy Erlangowi man manę. Array. Hypnos. Ok. Możemy. Mm. No dobra, możemy odpalić ten zielony diament. Już sama Luna to niewiele mi zaszkodzi.
Puśćmy te cztery klocki. I tak, i udało się wygrać. Ok, super. Dobrze, mamy skład, mamy przeciwnika. Możemy iść. Hmm. No dobra, odpalmy ten diament. Czerwone klocki mnie zbytnio nie kochają, widzę. Spróbujmy przyblokować. Niestety opór. Dwie fury. Hmm. Kurczę. No dobra, okej. To bijemy. No niestety. Słabo to coś wyszło. Chociaż jeszcze tanka zdjąłem. No nic, dobra. Będziemy sprzątać teraz. Dajcie chwilę.
Dobra, idziemy na dobitkę takim składem. Lecimy. Dobra, złóżmy te, niebie-, te zielone najpierw. Złóżmy sobie ten diamencik. Okej, uderzmy. No i myślę, że to już jest po walce. No, prawie. No to teraz już jest po walce. Jedna dobitka zaliczona. Ok, idziemy drugą dobitkę zrobić. A gdzie są moje zielone karty? Nie mam zielonych. Mamy tylko niebieskie i fioletowe. No dobra, okej. To lecimy z atakami. No jest po walce, no. Teraz przypasiło. No nic, trudno. Tak, no to mamy swoje ataki oddane. Mamy całe dwieście pięćdziesiąt pięć punktów. Meleus, gratuluję. Arus też, dobre ataki. Ponad trzysta punktów, to jest sporo. Sędzia Dredd tak samo. No i teraz jest tu duet Wojta i ja. Jeszcze tam mają co niektórzy ataki, więc to na razie wygląda jak wygląda. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. sześćdziesiąt pięć ataków ma przeciwnik, trzy tysiące sześćset dwadzieścia punktów. My ataków mamy trzydzieści osiem, czyli Czyli dwadzieścia siedem ataków różnicy, tak? Dobrze policzyłem? No. I mamy cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa punkty tylko. No nic, no. Szkoda tych dwóch odbitek. Tu zagrałem słabo. Może gdyby faktycznie nie Ludwik, a kogoś innego wziąć. Chociaż nie wiem, czy tam gdzieś nie popełniłem, źle nie rozegrałem klockami, ale odpalenie ciemnopierza i nałożenie mi e, ślepoty to był mój problem, bo tam poszły pudła niestety. E, niestety. No a tu, tu trochę mało czerwonego klocka miałem. Albo źle sobie go poszukałem i niepotrzebnie, może tu poszedłem, było problemem, że nie poszedłem z prowokacją. Powinno być lepiej. Tak myślę. No nie wiem. Nie wiem gdzie. Zobaczę sobie te ataki, to ocenię i, i tyle. No nic, dobra, widzimy się dzisiaj, dzisiaj na rozdaniu Oscarów. Także do później. Tak, jest już po wojnie, jak widzimy. E, wojna przegrana. Przeciwnik zszedł do zera, zdobył sześć tysięcy sto osiemdziesiąt osiem punktów. U nas jeden atak został. Zdobyliśmy sześć tysięcy dwadzieścia sześć punktów. Więc przegraliśmy o sto sześćdziesiąt dwa punkty. Można powiedzieć. E, no nic, no. Jak widzicie, z sojusza odeszło parę osób. Gratuluję Adesen. Chyba było sześć na sześć. Seblin również. Meleus też chyba dobre ataki zrobił. Kobi, Arus, Graty. Sędzia, Dread, Alinek. No ja ze swoimi tutaj dopiero jestem, także nie najlepiej. No, pierwsza dziesiątka to należy. Jest remisowo, pięć na pięć. No ale druga jest już przewaga przeciwnika. Trzecia też chyba, no trzecia już tak bardziej na... Trzecia bardziej nasza. No i dół też od, hmm, dół przeciwnika. No ale ktoś tam odszedł, więc nie ma punktów wszystkich. Także no, przegraliśmy tu w końcówce. No tu banditowi nie wyszedł jeden atak, więc ciężko już byłoby wygrać. No niestety, zdarzyło się jak się zdarzyło. Także zaraz wam pokażę nagrody. Takie nagrody, więc rewelacji nie ma. Jakie ataki, takie nagrody. No nic, dobra. Trzymajcie się i dajcie łapkę w górę, jak wam się podobało. Komentarz zostawcie, czy widzicie tam jakieś błędy. No i tyle. Do następnego. Na razie, hejka.